Witajcie, witajcie drodzy kochani słuchacze Radia Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów, mówiąc do słowa Adam Lis z Southampton z Wielkiej Brytanii. No kochani, czas na zmiany, czas na zmianę platformy społecznościowej. Przed chwilą się nagrałem, ale było dość kiepskiej jakości to nagranie, więc ponownie za chwilę ukaże się to na naszym kanale YouTube. Przechodzimy do nowej platformy, którą Wam teraz pokażę. To jest platforma Twitch i dzięki niej będziemy dla Was streamować na żywo Speedway, a więc Ekstraligę, eWinner pierwszą ligę, Speedway Grand Prix i już teraz zapraszam na premierę na naszym kanale w najbliższą sobotę Speedway Grand Prix z Rosji w Togliatti. Skróty tradycyjnie biegów będą ukazywać się na naszym kanale YouTube, a także magazyn żużlowy Radia Speedway F M. We wtorek przyszły, czyli no, kolejny magazyn żużlowy będzie już transmitowany dla Was na Twitchu, więc im więcej Was będzie, tym również duże są możliwości rozwoju na tym kanale, pozyskiwania sponsorów, a co najważniejsze również zarabiania. YouTube niestety, może stety, przechodzi do lamusa. Wiemy też, że YouTube wiele streamów blokuje, usuwa kanały, blokuje te kanały. Poprawność polityczna, czyli tak zwany przesiew, który ma miejsce na YouTube, to już jest po prostu granice chamstwa, absurdu i, i wymień właściwe. Dlatego postanowiłem przy również pomocy mojego kolegi z pracy, który jest informatykiem, aby przyjść właśnie na tą platformę. Na platformę, która naprawdę może sama na siebie zarabiać, a jeżeli zarabiać, to także i rozwijać nasz projekt, który trwa od marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Będziemy również korzystać z nowej, z nowego programu, a więc będziemy pomału odchodzić od O B S-u na rzecz Streamlabs kropka com, a więc również Streamlabs będziemy wykorzystywać. Ja będę nad tym pracował w najbliższy piątek i sobotę, a także nad Twitchem, aby te relacje naprawdę były na wysokim poziomie. A więc link już zna-, zna-, możecie znaleźć na naszej społeczności YouTube, do naszego kanału, tam będziecie mogli nas obserwować. Już jest jedna osoba, pozdrawiamy przy tej okazji Szymka. No a więc brakuje nam trzydzieści dziewięć osób, bo chyba przy czterdziestu pięćdziesięciu otrzymuje się tak zwanego towarzysza, ale nie skojarzonego z T W, osobę, która będzie nas promować, która będzie nam po prostu ten nasz kanał w jakiś sposób rozwijać. Dlatego już teraz Was zapraszam, abyście wszyscy subskrybujący nasz kanał, czyli ponad trzy tysiące subskrybentów, przechodzili na Twitcha. Na Twitchu będzie nie tylko Speedway. Od września rozpoczynają się rozgrywki w, w piłkarskiej Champions League, a więc będzie Champions League. Będą relacje streamowe z Europa League, będą również relacje z Europa z Conference League. To zależeć będzie, jakie polskie drużyny i w jakich rozgrywkach zagrają. Wiadomo, jeżeli Legia zagra w Europa League, to będziemy transmitować przez całą jesień mecze z udziałem warszawskiej Legii. Jeżeli Legia nie awansuje do Europa League, będziemy wybierać dla Was najlepsze spotkanie kolejki Europa League i to spotkanie dla Was będziemy relacjonować. Również będziemy dla Was relacjonować spotkania Europa Conference League. No tu już wiemy, że na pewno będzie w nich grała Legia Warszawa, ale jeżeli zagra w Europa League, no to możliwe, że tej Europa Conference nie będziemy dla Was już transmitować. Ewentualnie, jeżeli Raków Częstochowa by awansował do tych rozgrywek, to wtedy wszystkie mecze Rakowa Częstochowa będą dla Was transmitowane. I ewentualnie będziemy wybierać, jeżeli to się nie będzie pokrywać z meczami Europa League, najlepszy mecz Europa Conference League, ale jeżeli nie będzie w tych rozgrywkach polskiej drużyny, to na pewno będziemy z tego rezygnować i będzie u nas tylko gościła Champions League i Europa League. Jeśli chodzi o rozgrywki ligowe, będzie również Polska Ekstraklasa, a więc mecz kolejki plus mecze z udziałem krakowskiej Wisły. Ponieważ jestem jej kibicem, dlatego będzie transmisja meczów krakowskiej Wisły. Może nie zawsze, ponieważ ja nieraz będę pracował, więc na pewno będzie na sto procent Champions League, Europa League, ponieważ te rozgrywki są wieczorami, a ja pracuję na dzienną zmianę. Jeżeli chodzi o Premier League, ona również zagości na naszej antenie. Mało tego, oprócz Premier League będzie również, jeżeli to w sobotę będzie, będę miał wolne, będzie dla Was relacjonowana tak zwana Multiliga z Canal Plus, a więc live stream na naszej antenie i wybrany mecz kolejki angielskiej Premier League, ale musi to być mecz popołudniowy. Jak już wspomniałem, pracuję na rano, więc gdzieś dopiero te mecze mogę dla Was przekazywać, te popołudniowe, a więc nie te o piętnastej, tylko te pod wieczór polskiego czasu w poniedziałek, czy też w piątek, jeżeli będzie taki mecz kolejki. Ale oprócz Premier League myślimy również na jesieni, aby odpalić dla Was magazyn. I to yy, naprawdę profesjonalny magazyn Premier League, do którego będziemy zapraszać yy, znanych piłkarzy yy, z Premier League, polskich piłkarzy, a program, program będzie prowadził nie kto inny jak Jarosław Koliński, znany komentujący mecze w Canal Plus, kiedyś prowadzący English Breakfast z Przemkiem Ruskim i z Michałem Gutką, a więc słynne angielskie trio. Więc jesteśmy po wstępnych rozmowach. Jarek Koliński już gościł kiedyś na naszej antenie, a więc można powiedzieć, mój przyjaciel, kolega, dziennikarz będzie, będziemy dla Was taki magazyn prowadził. Prawdopodobnie będzie to prowadził z kimś, ja będę tutaj tylko od strony technicznej i będę ewentualnie zapraszał gości na rozmowy. Więc chciałbym, abyście już teraz śledzili naszą społeczność na YouTube, no i także społeczność na Twitchu, który już odpalamy, premiera w najbliższą sobotę. Również oprócz piłki nożnej, bo przecież no, nie będzie żużla cały rok, będziemy czekać, będzie ta przerwa międzysezonowa, zagości u nas, zagoszczą u nas rozgrywki siatkarskiej Champions League z udziałem naszych siatkarskich zespołów, polskich zespołów, więc po ubiegłorocznym sukcesie Zaksy Kędzierzyn-Koźle, która zdobyła trofeum, czyli Champions League, a więc najważniejsze trofeum w Europie, jeśli chodzi o siatkarskie rozgrywki, będziemy dla Was relacjonować mecze z udziałem właśnie drużyn polskich w europejskich pucharach. Pomyślimy również o piłce ręcznej, europejskich pucharach, czyli o Champions League, ale to na pewno w dalszej przyszłości. Chcemy zobaczyć, jak będą wyglądać te relacje ze Speedwaya, z Premier League. Na pewno pierwsze relacje z Premier League na naszej antenie już rozpoczną się od września, a więc Champions League, Premier League, Ekstraklasa, a więc to już będzie od przyszłego tygodnia. W tym tygodniu będzie Speedway, no i będziemy po prostu nad tym pracować, aby coraz bardziej ubogacać nasz projekt, nasz kanał, bo to wszystko jest dla Was. No to tyle, nie chciałbym już przedłużać, myślę, że te około dziesięć minut, które teraz nagrałem, jest wystarczająco. Udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie nadal nasz kanał na YouTube, my na nim będziemy istnieć, ale wszystkie live streamy będą ukazywać się na Twitchu. Twitch, a więc jeszcze raz pokażę ikonkę. Każdy z Was może sobie założyć takie konto na Twitch, ono jest bezpłatne, więc nie ma problemu. No i też myślę o tym, aby w przyszłości kupić laptopa, kupić do tego i podłączyć dwa ekrany, a więc zrobić takie mini studio pomału radiowe, zacząć rozwijać moje studio radiowe, nasze studio, aby naprawdę fajnie to wszystko wyglądało. Dlatego będę również inwestował w sprzęt. Mam nadzieję, że również i Wy wspomożecie poprzez oglądanie reklam nasz kanał i możliwość, abym mógł te pieniądze przeznaczyć na rozwój kanału. Co jeszcze? No, wiele razy skarżyliście się, że były te lagi, dlatego przejdziemy. Trzeba będzie na pewno najpierw sprawdzić ten Streamlab, czy przez niego również będą lagi, czy te przez Twitcha również będą lagi. Jeżeli będą, to znaczy, że trzeba zmienić całkowicie laptopa. Ja mam Toshibę dość starą, nie wiem nawet z którego roku, jaki to jest model Toshiby. Powiem szczerze, ja y, jestem starej daty, więc y, chociaż owszem miałem w klasie ósmej szkoły podstawowej informatykę i to był chyba, chyba była jedna z nielicznych wtedy szkół w Polsce, która miała, było to w roku dziewięćdziesiątym trzecim, a więc to był rok szkolny dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, więc wtedy pracowaliśmy na komputerach. O, zabijcie mnie, ale zapomniałem. <laughs> Więc no, ja nigdy nie jakoś tak nie tutaj nie, nie pasjonowałem się, nawet powiem szczerze, nigdy w gry żadne nie grałem, żadne PlayStation. Może trzeba będzie to kiedyś na stare lata nadrobić. Ciągle czuję się młody, no może już nie piękny, ale i młody, no ale zawsze zostaje te i, więc mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze nie jest tak źle. Dlatego mam nadzieję, że dzięki Waszej pomocy możliwe, że też będzie możliwość wsparcia naszego kanału. Na takie rozwiązanie już poszedł nawet Dominik Kosiński, który streamuje, streamował wcześniej dla Was, może nie streamował, ale przekazywał dla Was skróty biegów z eWinner pierwszej ligi, historyczne, jakieś tam spotkania żużlowe, więc Dominik Kosiński również przeszedł na Twitcha. Polecam również jego kanał. No i polecam nasz sklep, którego już reklamy będą się ukazywać. Myślę, że już dzisiaj nawet, a więc przekażę podczas dzisiejszego magazynu żużlowego Radia Speedway F M, abyście mogli zobaczyć. Także zaproszę Was do tego, abyście nasz kanał obserwowali na Twitchu, bo to będzie nasz najważniejszy kanał, number one. No i to tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów, dla Was, drodzy kochani słuchacze i widzowie. I mam nadzieję, że nasz kanał się będzie rozwijał z Waszą i moją pomocą. Więc wszystkiego dobrego. Na pewno będą zapraszani wspaniali goście, nietuzinkowi, szczególnie kiedy rozpoczniemy magazyn z Jarkiem Konińskim Premier League. Na pewno takich osób nie zabraknie, ale także nie zabraknie trenerów ekstraklasy, trenerów prowadzących drużyny w europejskich pucharach polskie, nie zabraknie również piłkarzy. Chcemy promować polski sport, polskich zawodników, polskich sportowców. Na pewno będzie ukazywać się również na naszym kanale, będą ukazywać się wywiady, nawet może i na żywo, wywiady z naszymi niepełnosprawnymi sportowcami. Więc na razie dajemy im odpocząć, w sensie odpocząć spokój, jeśli chodzi o wywiady. Przeprowadziliśmy dwa wywiady, które polecamy na naszym kanale YouTube. One później zostaną również wrzucone na Twitcha, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. No i cóż więcej mogę powiedzieć. Do zobaczenia wkrótce i do usłyszenia wkrótce. Mówiąc te słowa, Southampton z Wysp Brytyjskich, Adam Lis.